Pierwszy raz pobrałem TikToka w 2020 roku, w okolicach startu pandemii. Pamiętam, że TikTok wtedy dosyć mocno wystrzelił i dotknęło to też mnie. Byłem mega podjarany. Szczerze, to na początku używania to rzeczywiście była niewinna aplikacja. Ale ta niewinność skończyła się bardzo szybko, bo wpadłem w uzależnienie, w którym siedziałem przez 3 lata i TikTok miał ogromną rolę w niszczeniu mojego zdrowia psychicznego. Tak, naprawdę. I dzisiaj widzę, że TikTok został bardzo mocno znormalizowany, a jego wpływ na mózg bardzo zlekceważony. Czy ktoś Ci kiedyś mówił, że TikTok jest zaprojektowany w ten sposób, żeby poruszać neurochemię Twojego mózgu, żeby Cię uzależnić, żeby uwalniać dopaminę, co dosłownie może powodować stany depresyjne, co powoduje brak motywacji, co sprawia, że nie masz niczego lepszego do roboty, bo przecież możesz oglądać TikToki. Dosłownie zabiera Ci to Twój sukces w życiu, Twoje zdrowie psychiczne, to jak Ty się czujesz. Ale i tak, moim największym problemem z TikTokiem, oprócz tego systemu dopaminowego, uzależnienia, braku motywacji, były wahania nastrojów. Jeżeli mnie nie znasz, to mam na imię Hubert i pomagam młodym ludziom z ich zdrowiem psychicznym. Zachęcam Cię do tego, żebyś zjechał teraz do opisu, kliknął pierwszy link i dał mi followka na Instagramie. Wstawiam tam codziennie krótkie filmiki i myślę, że mogą Ci się spodobać. Wraz z tym, jak wpadłem w depresję, moje dla Ciebie na TikToku również wpadło w depresję. Można to tak nazwać, bo wszystkie treści, jakie tam oglądałem, były depresyjne. No może nie wszystkie, bo nie tak to działa, ale rzeczywiście ich większość była po prostu depresyjna. Najczęściej były to te takie fotki, te slideshowy, czy jak coś tam nazywa, z jakąś depresyjną muzyką, jakieś depresyjne obrazki. I wiem, to brzmi dziwnie, ale uwierz mi, że strasznie mnie to wtedy dotykało, ponieważ wyobraź to sobie, budzisz się i pierwsze co widzisz to coś takiego. Twój humor od razu się spierdoli. A uwierz mi, że używałem TikToka po 5 godzin, po 6 nawet czasem dziennie. Więc byłem tak programowany na to, żeby się czuć źle, że to jest szok. Nawet jeżeli czułem się ok, zobaczyłem fajnego TikToka i poczułem się dobrze, bo uwierz mi, że tak to wyglądało, nie? Moje nastroje były budowane na TikToku. To znowu widziałem te depresyjne gówno i znowu czułem się źle. To był ogromny problem właśnie dlatego, że mój mózg łączył stany depresyjne z wystrzałem dopaminy, co powoduje, że taki stan się pogłębia i właśnie, i uwierz mi, że to jest ogromny problem i nie możemy tego lekceważyć. Dosłownie miałem zryty beret przez to. Ale dzisiaj już wiem, co z tym można zrobić. Przede wszystkim redukcja godzin, bo czym mniej spędzasz godzin, tym mniej się wystawiasz na te depresyjne TikToki i ogólnie rzeczy, które mogą sprawiać, że tak się czujesz, a nie inaczej. Redukuj godziny. Sprawdź teraz, ile spędzasz godzin na TikToku dziennie. Czy to 6 godzin, 4 godziny, 3 godziny i redukuj. Dosłownie z tygodnia na tydzień, mniej, coraz mniej. Czy to godzinka mniej, czy to pół godzinki mniej, byle żebyś to redukował, aż przyjdzie moment, w którym pójdzie to do zera. I drugą metodą na to jest po prostu klikanie nie interesuje mnie. Uwierz mi, że to chyba uratowało mi życie, można tak stwierdzić, ponieważ pewnego dnia obudziłem się i byłem tak zły na stan, w którym się znajduję, że odpaliłem TikToka, tak jak zawsze, smażyłem sobie mózg, ale zamiast 6 godzin oglądać te depresyjne TikToki, oglądałem już coś dużo lepszego, ponieważ zasypałem całe moje dla Ciebie tym przyciskiem nie interesuje mnie to. Ponieważ tak bardzo już nie chciałem tego oglądać, bo zdałem sobie sprawę, jak mocno to gówno mnie niszczy.
I rzeczywiście to zadziałało. I mój content się mocno zmienił, za co jestem bardzo wdzięczny, bo zaprogramowałem się na coś dużo lepszego i zacząłem wtedy mocniej chodzić na siłownię, bo zacząłem się wystawiać na bardziej siłowniowe treści i to było w sumie spoko, nie? Bo wiadomo, uzależnienie od TikToka z dnia na dzień nie pokonamy, ale jeżeli możemy chociaż skontrolować te treści, które ty tam oglądasz, to będzie duży progres. Dlatego, za każdym razem, gdy widzisz coś depresyjnego, coś smutnego, usuwasz to. Nie ma tego, nie możesz tego oglądać, naprawdę, bo jeżeli jesteś w dodatku w depresji, to takie gówno będzie to pogłębiać. Nie ma szans. Dziękuję Ci za oglądanie tego filmiku. Pamiętaj jeszcze raz, żeby zjechać do opisu, wejść na mojego Instagramka i zostawić mi followka. Widzimy się w następnym.